Cześć widzów, chciałbym Cię zaprosić na odcinek dwustu dni w Minecraft Hardcore. Na wstępie chciałbym zaprosić Cię na serwer Discord, link jest w opisie i przypiętym komentarzu. Subskrybuj, jeśli podobają Ci się moje materiały i wpadaj na live około godziny dziewiątej jedenastej. A teraz zacznijmy odcinek. Najpierw musiałem zająć się moim wyposażeniem. Wybrałem się do Endu, żeby naprawić moje narzędzia, ale przede wszystkim elitrę. Przy okazji chciałem dobić przynajmniej sześćdziesiąty poziom na późniejsze enchantowanie. Wybrałem się w poszukiwania wieży pillagerów. Moim celem będzie zrobienie farmy rajdów, dzięki czemu będę miał ogromne ilości emeraldów, które mi się potem przydadzą do trade'ów i beaconu. Zapisałem sobie koordynaty i wróciłem do bazy, przygotować się na zbieranie materiałów do farmy rajdów. Zdziwiła mnie jedna rzecz, czemu ze świniaka wypadło mi tyle złotych mieczy? Link do poradnika, z którego korzystałem, jak zawsze znajdziecie w opisie. Gdy miałem wszystkie materiały już w swoim shulkerze, został jeszcze jeden mały problem. Potrzebuję do tej farmy chociaż jednego wieśniaka, więc zrobiłem paręset torów i wywaliłem naprawdę dużo żelaza, będąc gotowym, że najbliższa wioska może być nawet paręset kratek od wieży pillagerów. Całe szczęście znalazłem wioskę całkiem blisko, więc ten kłopot miałem już z głowy, ale zostało mi w ekwipunku parę staków torów, więc może je kiedyś jakoś wykorzystam. Pierwszym krokiem na zbudowanie farmy było znalezienie płaskiej powierzchni. Między wioską a bazą pillagerów była spora polana. Wyrównałem ją jak tylko się dało, ściąłem pobliskie drzewa i teren był chyba gotowy. Według poradnika ten punkt jest najważniejszy, ponieważ w rajdu pillagerzy mogą utknąć w jakiejś dziurze albo zespawnować się na drzewie, przez co rajd stanie w miejscu i będę musiał samemu go znaleźć, żeby takowy rajd dokończyć. Usłyszałem dźwięki mobów i zobaczyłem, że obok znajduje się niemała jaskinia. Wykopałem trochę węgla i zrobiłem z niego pochodnie. Jeśli oświetlę tę jaskinię, to nic nie powinno się tutaj spawnić. Nie wiem, czy ma to wpływ na rajdy, ale przezorny zawsze ubezpieczony. Znalazłem nowe bloki nacieku i zebrałem ich trochę. Może kiedyś do czegoś wykorzystam. Spędziłem w kopalni noc. Kiedy wyszedłem z jaskini, zobaczyłem, że po drugiej stronie w sumie też są bardzo blisko drzewa, więc dla pewności ich też się pozbyłem. Przyszedł czas na samą farmę w sobie. Pierwszym krokiem jest miejsce, gdzie te moby będą spływały tunelem do mnie, ale najpierw villager. Najpierw musiałem doprowadzić tory z wioski do mojej farmy. W końcu na coś się przydadzą. Złapałem dwóch villagerów do mojej lepianki i kiedy myślałem, że jednego niechcący wypuściłem, to ten okazał się być giga miłym gościem i samemu się wpakował do wagoniku. Nie powiem, zdziwiło mnie to. Niecodziennie tak miło potrafią współpracować, ale jego kolega był bardzo smutny, że ten wyjeżdża do pracy i chwilę nas śledził, ale znalazł sobie chyba innego kolegę. Musiałem zamknąć Stefana w dziurze z łóżkiem, żeby rajd mógł się spokojnie aktywować. Dzięki temu gra myśli, że jest tutaj wioska, a tak naprawdę to tylko on siedzący w swojej piwnicy. Jeśli dotarłeś do tego momentu, to napisz w komentarzu Stefan, a przypnę ci serduszko. Musiałem zrobić system wodny, który będzie wpychał pillagerów prosto do dziury. Jeśli dobrze pamiętam, to jest ona na głębokości dwudziestu siedmiu kratek. Na dole zbudowałem mały magazyn dla dropu z pillagerów. I zrobiłem też wyjście, żeby mógł tam spokojnie wchodzić i wychodzić. Głównym celem tych pięćdziesięciu dni był pełny beacon, więc postawiłem na zbieranie emeraldów, a najlepszą opcją jest chyba właśnie farma rajdów, dlatego tym się zająłem w pierwszej kolejności.
Gdy wyjście miałem gotowe, przyszła pora na system, który będzie palił dewastatorów, czyli te świniaki wielkie. Nie będą one mogły wpaść do dziury i będą się palić w lawie, a drop z nich i tak będzie spadał do moich skrzynek, więc mam przy okazji farmę siodeł. Gdybym je do czegoś potrzebował oczywiście. Podleciałem więc do wieży pillagerów i zacząłem szukać ziomka z banerem na głowie. Zaczęły się spawnować nocne moby, więc pomyślałem, że chyba lepiej będzie się przespać, bo może to wpłynąć na spawn rate pillagerów. Zabrałem im wełnę z namiotów i się przespałem. Od razu po przebudzeniu pierwsze co zobaczyłem, to był on, pillager z banerem. Pora na mój pierwszy raid. W życiu bym nie pomyślał, że pokonanie rajdu może być takie łatwe. Jedynym problemem były ziomki, które ciągle skakały i unikały moich ataków, ale poza tym nie było żadnego innego problemu. Przynajmniej na razie. Pierwszy rajd pokonany, achievement odblokowany i pełno emeraldów i totemów znajdowało się w moim ekwipunku. Pokonałem jeszcze jeden rajd i wróciłem do domu zrobić więcej fajerwerek, które schowałem razem z całym zapasem totemów do mojego specjalnego shulker boxa. Chciałem wykorzystać buff po rajdzie jak tylko mogłem, więc sprzedałem tyle patyków i szyb, ile tylko dałem radę im wepchnąć. Z tego co zobaczyłem, to nie dość, że można więcej zarobić, to na dodatek szybciej im się resetuje czas, po którym można znowu sprzedawać im coś, więc naprawdę fajnie działa. Miałem już ponad stack bloków emeraldu, ale to dalej bardzo mało w porównaniu ile potrzebuję, więc wróciłem farmić emeraldy dalej i dalej, bo z tego co pamiętam, to na full beacon potrzeba około dwóch i pół staka bloków, więc potrzebowałem jeszcze wielu emeraldów. Zabijałem gościa sztandarem, pokonywałem raid i tak w kółko. I to wszystko po to, żeby mieć fajnie wyglądający beacon. Robiłem to przez następne dwa dni. Mam nadzieję, że będzie warto. No to totemów to mi chyba będzie starczyło już do końca gry. Oczywiście nie byłbym sobą, jakbym się nie ponapieprzał z jakimś endermanem, który by mnie prawie znowu zabił. Rozmnożyłem krówki, sprzedałem znowu patyki i pora na to, co będzie mi najbardziej potrzebne, czaszki czarnych szkieletów. W netherze przesiedziałem parę dni, ale całe szczęście miałem miecz z lootingiem trzy, dzięki czemu było to w miarę proste, więc musiałem zabić tylko albo aż trzydzieści siedem szkieletów, żeby wydropić wszystkie im potrzebne głowy. W międzyczasie wróciłem na chwilę do swojego świata po mikstury przeciw ogniu, bo te blaze naprawdę mnie irytowały i dawały w kość. Zszedłem do kopalni i znalazłem jakiś długi tunel. Zrobiłem małe pomieszczenie, gdzie zespawnowałem Withera i to była moja pierwsza lub druga walka z tym bossem chyba w Minecrafcie, więc dlatego tak bardzo się przygotowywałem i stresowałem, a okazało się to jednym wielkim żartem i praktycznie mi nic nie bił, więc nie ma się chyba czego aż tak bać, kiedy jest się aż tak przygotowanym. Gwiazda Netheru zdobyta. Pora w końcu coś zrobić z tym wykopanym chunkiem. Tak jak mi pisaliście w komentarzach, wykorzystamy tę dziurę do zrobienia tutaj czegoś, mam nadzieję, epickiego. Mi efekt końcowy się mega podoba, ale musicie zaczekać i zobaczyć, jak on powstawał. Lecz najpierw zabrakło mi około pięćdziesięciu bloków emeraldu, więc najpierw trzeba się tym zająć.
Więc przez następne dwa dni farmiłem emeraldy w mojej nowo powstałej farmie. Przy okazji chciałbym Cię zaprosić do zaczęcia wspierania mojego kanału. Kosztuje to tylko dwa złote, a macie koks, plakietki i pełno innych bonusów. Możesz mnie wesprzeć raz w miesiącu, a to tylko cena, jakbyś sobie kupił jakiś tani batonik. Także polecam sprawdzić to pod filmem. Dziękuję wszystkim, którzy już zdecydowali się mnie wesprzeć. Dalej brakowało mi pełno bloków emeraldu, więc kolejne pięć dni spędziłem na farmieniu ich. Niestety pojawiły się pierwsze problemy. Najpierw jeden ziomek mi się zespałnił na drzewie, a potem cała gromada, więc musiałem powycinać niektóre grzyby i drzewa, żeby to już się na pewno nie powtórzyło. Mam nadzieję, że już będzie to działać bez problemu. Wróciłem odłożyć itemy i dalej musiałem się zajmować zdobywaniem emeraldów. Patyki były chyba najlepszą opcją na ten moment, ale też starałem się sprzedawać papier z trzciny, bo miałem jej sporo. Brakowało mi już tylko około dwudziestu bloków. W końcu udało mi się zdobyć kilof z Silk Touchem. Po tylu dniach szukania tego enchantu w końcu go miałem. Sprzedawałem też szybki, no i jeszcze więcej patyków. Brakowało mi już tylko parę bloków, ale chciałem zobaczyć, jak to wygląda, więc poszedłem zacząć budowanie jeszcze jednego piętra w moim beaconie. Brakowało mi już tylko siedmiu bloków, powymieniałem się jeszcze trochę, ale to już wam daruję oglądać po raz kolejny. Pora dokończyć ostatnie piętro beaconu. Położyć na górę beacon i szybkę, żeby promień był zielony. Zobaczycie później, dlaczego zielony, będzie tutaj pasować bardzo dobrze. Nie do końca się orientuję, jak działają bonusy beaconu. Zawsze myślałem, że na maks wielkości mogę dodać sobie dwa bonusy, ale jednak tylko jeden. Wybrałem koniec końców szybkość. Z góry beacon już wyglądał spoko, ale ta dziura będzie do poprawy. Pierwszym krokiem było pozbycie się tych skrzyni ze śmieciami, więc zaniosłem je do mojej kopalni, gdzie zrobiłem mały pokoik, który będzie mi służył za magazyn na te skrzynki, w których w większości jest po prostu cobblestone. Dzięki shulkerom przeniesienie tego nie było dużym kłopotem. Następnie pozbyłem się drabiny na sam dół, w końcu mam już elytrę. Zebrałem też te paskudne półpłytki, które były po prostu po to, żeby moby się tutaj nie spawnowały, ponieważ wrogie moby nie mogą się spawnować na półpłytkach i szkle, z tego co wiem. Teraz zacząłem wykopywać po bokach moje wyrwy, ponieważ chciałem, żeby ta dziura wyglądała, jakby coś z niej wystawało lub zrobiło tą dziurę. No i tak cały dzień kopałem i poprawiałem to, żeby wyglądało jak najlepiej tylko się da. Musiałem trochę inaczej uformować rzeczkę obok, bo trochę było tam za mało miejsca, więc musiałem samemu ją pomniejszyć. Potem przyszła pora na macki, które będą wystawać z tej ogromnej dziury. Wpadłem na pomysł, żeby z tej dziury wystawał jakiś potwór czy coś takiego, ale nie miałem do końca na to pomysłu, więc mega improwizowałem. Chciałem zrobić z każdego rogu jedną mackę, żeby było chociaż troszkę symetrycznie. Po jednym około dniu budowania macki były gotowe, ale czegoś mi tu brakowało. Były trochę takie łyse, więc chciałem jeszcze trochę tutaj z nimi się pobawić. Przyszła pora na oteksturowanie i jak ja to mówię, żeby chociaż trochę dodać jakiegoś andezytu i cobblestone'u, żeby nie wyglądało to aż tak płasko. Po dodaniu lekkiej tekstury chciałem, żeby te macki wychodziły z tej dziury, więc wychodząc z niej jakby musiały zebrać ze sobą ziemię, na której teraz są oparte, jeśli to ma jakiś sens, więc dobudowałem trochę ziemi, na której one leżą. No i z lotu wyglądało to ok, ale dalej to mnie jakoś nie satysfakcjonowało bardzo, więc trzeba się jeszcze trochę tym pobawić. Ale najpierw chciałbym się zająć dołem tej dziury, ponieważ nie może to być po prostu takie na odwal. Zrobimy tam małą wysepkę z beaconem, a dookoła jakąś zakażoną wodę albo kwas, jak chcecie to nazwać. Głównie chodzi o to, żeby ten beacon był strzeżony i nie był tak łatwo dostępny.
A będąc na wyspie otoczonej kwasem i chronionym przez potwora, to chyba nie będzie aż tak łatwo się do niego dostać. Sporo ostatnio było części survivalowych, więc w tych dniach chciałbym trochę więcej pobudować i dodać historii temu światu. Potrzebowałem do zrobienia tej zakażonej wody pełno zielonego szkła i zielonego betonu, więc czeka mnie zbieranie piasku z pobliskiej pustyni. I całe szczęście farmę mączki kostnej przerobiłem na farmę kaktusów, bo wiedziałem, że kiedyś się przydadzą, no i przyszła właśnie ta pora. Nie mam węgla praktycznie w ogóle, więc musiałem skakać ciągle po lawę jako źródło do przetapiania, kobla na kamień i piasku na szkło. W międzyczasie cały czas rozmnażałem kurczaki i krowy, bo muszę mieć co jeść, a jedzonko mi się powoli kończyło. Przerobiłem szkło na szkło zielone i właśnie z tego materiału, no i z betonu będę próbował zrobić coś, co z daleka będzie wyglądało jak zakażona woda. Na dole będzie beton, a na nim położę szkło. Następnie zamierzam zrobić u góry jakieś wycieki, z których kwas będzie spływał na dół. To też może wyglądać całkiem ciekawie. Zamierzam też pracować nad kształtem tej dziury, żeby nie była taka kwadratowa. Zrobię po rogach lekkie zaokrąglenia i wcięcia, żeby dziura miała bardziej realistyczny kształt mimo wszystko. Wyglądało to coraz lepiej i coraz ciekawiej. Dorobiłem sobie fajerwerek, bo dosyć sporo ich zużywałem wlatując do dziury i wylatując. No i skończył mi się beton, więc musiałem dorobić go więcej. Trochę denerwujące było, że kiedy się go wykopywało, to leciał na wszystkie strony wokół i potem musiałem go zbierać przez minutę, dwie. Więc odleciałem kawałek od bazy i zrobiłem pomieszczenie z kobla, żeby wykopany beton nie mógł odlecieć gdzieś daleko i mógłbym go spokojnie zebrać. Dnia sto osiemdziesiątego trzeciego wyglądało to już całkiem spoko. Wycieki kwasu z góry obudowałem szkłem, bo beton sam w sobie wyglądał trochę nierealnie. Po rozmnożeniu znowu krówek mogłem w końcu trochę pozbierać mięsa z nich. Następnym krokiem jest tekstura dziury samej w sobie, bo mega mi się nie podobają akcenty białego i pomarańczowego, więc wszystkie bloki, które nie były kamieniem, zamieniałem na kamień, a później zajmę się resztą. Kiedy zamieniłem większość bloków na kamień, wyglądało to o wiele lepiej. Potem dokończyłem obudowywanie szkłem bloków betonu i przyszła pora na dokończenie macek. Same macki w sobie nie były za ciekawe, więc chciałem je trochę powiększyć i dodać im koloru jakiegoś. W skrzynkach miałem pełno bloków netherowego kamienia, więc użyłem go do tego i efekt jest naprawdę kosmiczny. W ciągu następnych dwóch dni zająłem się najpierw zrobieniem otworów, z których kwas będzie się wylewał. Miało to imitować jakieś wycieki z kanalizacji albo rury, z których to się wylewa na sam dół. Potem zabrałem arbuzy i dynie, które wyrosły i połowa wyrosła, połowa nie, bo stałem w takiej odległości, że tylko połowa rosła, a reszta nie była załadowana <laughs> najwidoczniej. Następnego dnia zacząłem się bawić dołem jaskini i robić małe jaskinie, żeby trochę powiększyć przestrzeń, która tam się znajdowała. Miałem tam z dwie lub trzy małe wgłębienia, przyszła pora na teksturowanie. Zamieniałem teraz niektóre bloki kamienia na cobblestone i andesite. Bardzo lubię to połączenie i wygląda to dzięki temu o wiele lepiej. Chciałem zrobić miecz sharpnessem, bo pisaliście o tym w komentarzach, ale nie wiem do końca, jak to zrobić. Mam miecz diamentowy z sharpnessem cztery, ale to nie chciało się zamienić. Mam też książkę z tym enchantem, ale to też nie chciało jakoś zadziałać. Także jeśli wiecie, jak mam to zrobić, to napiszcie w komentarzu, bo chyba muszę mieć po prostu netherite'owy miecz z tym enchantem. Ale nie wiem, jeśli tak, to zrobię to w następnym odcinku. A i głosowanie na imię kota było i wygrał Wafel, także śledźcie kartę społeczności, dużo się tam dzieje.
Dnia sto dziewięćdziesiątego pierwszego wyruszyłem w podróż. Chciałem znaleźć trochę statków, bo chciałem znaleźć więcej name tagów, żeby dać imię psu na przykład, ale niestety nie udało się znaleźć żadnego. Za to udało się znaleźć w końcu tą kulę z kryształami i wykopałem wszystko, co mogłem z niej. Myślałem, że potrzebuję kilofa z Silk Touchem, ale do wykopania tych małych kryształków, ale już na live mi powiedzieliście, że nie trzeba, także na przyszłość już będę wiedział przynajmniej. Znalazłem skarb i trochę jeszcze polatałem po świecie, szukając statków, niestety na darmo. Kupiłem Enchant Mendingu od wieśniaka i dodałem go do kilofa z Silk Touchem. Kiedy indziej go ulepszę do netherytu, na razie nie jest mi to w ogóle potrzebne. Nazwałem go imieniem pierwszego wspierającego na kanale, pozdrawiam truskaweczkę. Potem udałem się do Endu, naprawić kilof z Silk Touchem i resztę narzędzi. No i muszę ciągle pilnować moją elytrę jednak, bo jakbym się zagapił i ją zniszczył, to to byłby prawdziwy dramat. Udało mi się znaleźć znowu świecącego squida i wydaje on prześliczne dźwięki gwiazd, kiedy pływa. Przyszła pora na rundę drugą z podwodną świątynią, tym razem byłem trochę bardziej przygotowany, przynajmniej tak mi się wydawało. Ale kiedy wypiłem potkę oddychania pod wodą i dostałem debuffa na kopanie od nich i wypiłem mleko, to się wtedy dopiero zorientowałem, że przecież mleko anuluje mi też efekt potki, więc znowu totalnie nie wyszło. Ale udało mi się zdobyć chociaż trochę tych gąbeczek, na pewno jest je do czego wykorzystać. Chciałem zrobić jakąś podwodną bazę następnym razem. Prawie zginąłem znowu od tych guardianów, bo tyle ich się tutaj zrespiło, kiedy wykopywałem te gąbki. I no chyba jednak nie potrafię zupełnie robić tego dungeona i sobie lepiej go na razie daruję, bo może się to naprawdę źle skończyć. Dnia sto dziewięćdziesiątego piątego zająłem się farmami jedzenia i rozmnażaniem zwierzaków. I w końcu usunąłem ten brzydki słup do mojego miejsca stania A F K i zastąpiłem to platformą ze szkła, gdzie mogę podlecieć sobie po prostu elytrą. Dnia sto dziewięćdziesiątego szóstego zbierałem materiały, bo chciałem znowu porobić jakieś pixel arty na świecie. Zrobienie arbuza nad farmą arbuzów, myślę, że będzie to spoczko wyglądać. Potem zamieniłem ten ohydny biały blok chociaż na kamień, żeby farma żelaza z daleka nie wyglądała chociaż tak źle. Kiedyś to jakoś bardziej się przebuduje, ale na razie niech tak zostanie. Potem pozbierałem sobie jakieś szare bloki i potrzebowałem szarego betonu, więc musiałem udać się w poszukiwaniu żwiru, bo mi się już skończył. I obok farmy żelaza zrobiłem pixel arta sztabki żelaza, żeby też było tematycznie. Użyłem tam różnych szarych bloków, od gliny i betonu aż do kamienia. Dnia sto dziewięćdziesiątego dziewiątego ozdobiłem bazę wykopanymi kilofem z Silk Touchem melonami, żeby było więcej kolorów. Zrobiłem sobie więcej shulker boxów, bo znalazłem więcej części shulkerów w skrzynkach, o których zapomniałem. Pokolorowałem je różnie i odstawiłem zresztą. Shulkery są mega pomocne w przenoszeniu przedmiotów. Resztę dnia spędziłem nad usuwaniem ziemi po dużych drzewach świerku, bo mega mi tutaj nie pasowały. I to tyle z dwustu dni w Minecraft Hardcore. Jeśli chcecie więcej, to zostawcie kciuka w górę i suba. Ja zapraszam was jeszcze raz do wspierania kanału i wpadania na poranne live'y i dziękuję wam za siedem tysięcy subskrypcji. Trzymajcie się, cześć!